Cicho Co robisz? Wycierałam kur z drzwi Szklanką? Przy okazji piłam wodę Czego chcecie? Mamy prośbę Jesteś taka miła O co chodzi?

Trudno. Nie wiem co teraz. Ojciec mnie zabije. Będzie wściekły. Wszyscy wiemy czym to grozi. Masz się czego bać. Zabije cię. Prosił o kontakt do fotografa, bo chce kilka odwitek. Mówi się trudno. Twój tata nie lubi czekać. Tym bardziej teraz, kiedy jest taki zestresowany. Nie chcę, żeby Alicja ryzykowała. Nie możemy nic zrobić. Twój ojciec wybuchnie. Już to widzę. Diego? Dam ci ten numer. On jeszcze nie należy do personelu. Nie podpisał jeszcze umowy. Nie chcę pakować cię w kłopoty. Wolę nie mieć problemów z twoim ojcem. W przyszłości zamierzam poprosić o posadę sekretarki. Jeśli to kłopot. Nikomu ani słowa. Umiemy trzymać język za zębami. Myślę, że zrealizowałem swój cel, tak więc doskonale. Nie owijajmy w bawełnę. Ma Pan nowe, lepsze perspektywy. Trzeba być otwarty. Gratuluję. To już świetny pomysł. Jutro mam spotkanie w sprawie swojego projektu. Chce pan dzień wolny? Nie ma sprawy. Elite Way zawsze pana wspierała. Mogę wziąć wolny? No. Oczywiście. Nawet tydzień, jeśli będzie taka potrzeba. Załatwię to z radą. Nie ma sprawy. Proszę się o nic nie martwić. Dziękuję. Nie ma za co. Świetna decyzja nareszcie się go pozbyła. Señor Mendiola. ¿Qué tal? ¿Cómo le va? Eh, sí, sí, eh, pues mire, le hablo para platicarle sobre un asunto que hemos tenido ahí pendiente desde hace buen tiempo. Y bueno, quiero informarle que hoy ese asunto... No, es so, so, gran éxito, señor Mendiola. Przestanie wijać w bawełnę. Racja, do sedna. Chodzi o profesora Madariaga. Chcieliśmy się go pozbyć. Zawsze nam zawadzał. Niestety wiązałoby się to z dużą odprawą. Przejdź do konkretów. No właśnie, rozwiązałem ten problem. Dzięki mnie sam zrezygnował. Nie będziemy musieli mu nic płacić. Mówisz poważnie? Oczywiście. Szkoła jest całym moim życiem. Tak, tak, dziękuję. Kiepski pomysł. Jest wściekły. Właśnie teraz? Idź do niego. Lepiej nie. Dajesz mu czas na rozmowę z Konoocim. Teraz albo nigdy. teraz, papa. Ahorita jest kiedy? Nie, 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 Gaston? Co? A zaraz sprawdzę twoją szafkę. Chodzi o coś innego. Coś innego. A zaraz przejdę. A zawołam was. Przyszedłeś błagać, żebym nie powiedział Kolucznie o co wiem. Już z nim rozmawiałem. Nie wierzę ci. Rozmawiałeś? Mam dowody. Ciekawe. Jest gotów wynająć ten dom dla mojej rodziny. Ten dom? Tak. Ładny. Z ogrodem. To nie wszystko. Mam tu czek na opłatę wpisowego za przyszły rok szkolny. Jest gotów zapłacić za moją naukę. Chyba jednak będziemy nadal się widywać. Deskrypcja. Moje wpisowe. Wszystko jest na dobrej drodze. Superpopaj przyjdzie jutro. Kto to taki? Kandydat dla Alicji. Musimy poprosić Hilaria, by przedstawił go jako swojego bratanka. Skąd masz tę gazetę? Od pani Hildy. Akurat. Należy do pana Gandhi. A mnie dostała się bura. Nie wypierajcie się. Zaraz oddam ją panu dyrektorowi. Teraz? To takie pilne. Dodatek z notowaniem. Osi wieje przez was. Lepiej wyjdź za mąż. Daj spokój. Nie dogryzaj biedaczce. Sama się o to prosi. Jeśli Madariaga odejdzie, zostaną same Lizusy Pasquale. Drugi taki już nam się nie trafi. Prawda? Wystarczy nam hipokrytów. On jest taki sam jak pozostały. A ja wciąż w niego wierzę. Ja też. Odbiło? Wam? Zabawił się naszym kosztom. Oszukał mnie, a wy wciąż mu wierzycie. Dla mnie on umarł. Nie bądź taka bezwzględna. Wiem, czemu Madariaga odchodzi. Dlaczego? Nie chcieli mu wypłacić odprawy Zmusili go, by sam odszedł. Nie zorientował się, że taki był plan Trzeba coś zrobić Nie możemy siedzieć z założonymi rękami Był już u dyrektora, nic na to nie poradzimy Napiszmy petycję Wiesz, gdzie oni mają nasze podpisy? Luhan, jak ty się wyrażasz? Jak wojna to wojna. Mogli nie zaczynać. Tylko nie mam żadnego pomysłu. Wiem, co możemy zrobić. Tak zrobiła kiedyś klasa mojego brata. Niestety wyrzucili po nas połowę. Musimy zaryzykować. Tutaj nikt na mnie przeszkodzi. Musieliśmy włazić na drzewo. Ty rozmawiasz. Czemu ja? Ty masz gadane. Znają mój głos. Mój też. Niech Giovanni rozmawia. Masz już łącze. Przepraszam. Zastałem Simona. Nie. Ale, chcesz, nie proszę, proszę zostawić wiadomość. Z kim rozmawiam? Z jego żoną. jest pani żoną Simona? Tak. A pan jest żoną Simona? Tak. pan jest jest 老公